Boże, w Trójcy Świętej jedyny, dziękuję Ci za Twoją miłość, miłosierdzie i opiekę. Boże, w Trójcy Świętej jedyny, dziękuję Ci za Twoją miłość, miłosierdzie i opiekę. Zawierzam się Tobie, bądź ze mną, mów do mnie, prowadź mnie. Opatrzności Boża, czuwaj nade mną i moimi bliskimi, Kościołem Świętym i moją Ojczyzną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.